Wcale nie musisz być utalentowanym, żeby zostać świetnym fotografem. Oczywiście istnieją tacy ludzie, którzy biorą aparat, zaczynają fotografować i od razu są to świetne zdjęcia. Ja tak nie miałem, a mimo to udało mi się ogarnąć znajomość fotografii i dotrzeć do osób, które chcą zamawiać moje zdjęcia. A tak przy okazji, nazywam się Jacek Siwko, a to jest kanał Niezłe Aparaty, na którym opowiadam o fotografii, dzielę się swoim doświadczeniem w prowadzeniu firmy. Moją pasją jest pomaganie innym fotografom w rozwijaniu ich własnych działalności, więc jeśli któryś z tych tematów jest Tobie bliski, proszę rozważ dodanie subskrypcji. Na początek ustalmy pewną rzecz. Nie tylko Ty możesz mieć problemy z rozwojem jako fotograf. Przeprowadziłem już ponad 100 rozmów z innymi fotografami, którzy działają jako profesjonaliści na rynku. I często właśnie w tych rozmowach podcastowych, polecam w ogóle dział podcasty na kanale Niezłe Aparaty, w tych rozmowach właśnie padają takie słowa, że nie od razu przyszła ta umiejętność robienia zdjęć, które ktoś chciał zamawiać, które cieszyły oko i tak dalej. Więc jeżeli to do Ciebie nie przemawia to, co w tej chwili mówię, to naprawdę polecam Ci, zerknij na te rozmowy i posłuchaj sobie tych historii, bo to nie jest tak, że tylko Ty możesz mieć problemy w rozwijaniu swoich umiejętności jako fotograf. I to jest właśnie ten moment, w którym powinieneś wprowadzić taką zasadę naczelną, że jeżeli wolniej się rozwijasz jako fotograf, to musisz się przykładać bardziej, pracować mocniej, pracować wytrwale i poświęcać temu wiele więcej godzin, bo na dobrą sprawę sukces fotografii i też w tej takiej znajomości rzemiosła, znajomości sztuki, jaką jest fotografia, osiągają te osoby, które nie zostały obdarzone jakimś talentem przez niebiosa, tylko te osoby, które pracują wytrwale i te osoby, które pracują znacznie ciężej od całej reszty. Więc jeżeli uważasz, że jesteś mniej utalentowany niż wszyscy inni, to pracuj więcej. Trzeba sobie uświadomić, że teraz wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Mamy źródła takie jak YouTube, podcasty, blogi, kursy online. Wszystko to pozwala w szybkim tempie nadrobić całą wiedzę, całe zaległości, czy też wyprzedzić wszystkich innych fotografów, których znasz, czy też cenisz, których śledzisz przez internet, bo w momencie, w którym ty przykładasz się do czegoś mocniej, sukces jest naprawdę tuż za rogiem. Więc jeżeli założysz sobie coś takiego, że będziesz codziennie pracował nad rozwojem fotograficznym, będziesz codziennie słuchał o fotografii, codziennie oglądał jakiś kanał na YouTubie, codziennie słuchał podcastu, codziennie czytał o fotografii, czy też pracował nad rozwojem swoich umiejętności fotograficznych, ale będziesz to robić codziennie przez określony czas, to naprawdę zobaczysz, jaki szybki progres jesteś w stanie zrobić. Tylko musisz trwać w tym swoim postanowieniu, że pracuję codziennie, Że poświęcam minimum właśnie jedną godzinę na to, żeby rozwijać moją pasję, na to, żeby zrealizować swój cel bycia lepszym fotografem, czy też bycia fotografem, który zarabia na fotografii. I wcale nie trzeba 12 godzin dziennie przez cały czas, tylko po prostu wystarczy jedna godzina, ale żeby była ta konsekwencja w tym rozwoju, w tym słuchaniu, osłuchiwaniu się, życiu fotografią przez cały czas. I też pamiętaj, żeby się nie porównywać do innych fotografów, że oni są teraz na wyższym poziomie niż ty. Możesz ich dogonić ze spokojem, tylko wystarczy właśnie ten upór i konsekwencja. To są dwie rzeczy, które pomogą ci dojść do wyższego poziomu nawet niż inni. A poza tym takie porównywanie się do innych fotografów to jest kompletna bzdura. W każdej zresztą dziedzinie, jeżeli się porównujesz do innych, którzy, nie wiem, więcej ćwiczą, czy też dłużej się zajmują jakąś tam pasją, to wiadomo, że ty będziesz blado przy nich wypadać, ale w momencie, w którym założysz sobie, dobra, to jest mój cel, dojść do jakiegoś poziomu fotografii i zamierzam go osiągnąć w 2 lata, ale przykładam się do tego codziennie, no to możesz nauczyć się każdej techniki błyskania, fotografowania, pracy z modelami, czy też ogarnąć tematy związane z marketingiem, docieraniem do klientów, do osób chętnych, które będą chciały zamawiać twoje zdjęcia, tylko musisz sobie wyznaczać cele. Iść własną drogą bez takiego marnowania czasu, że okej, miałem się zająć fotografią, ale sprawdzę sobie Facebook, sprawdzę sobie Instagram. Nie, ten czas jest dedykowany tylko i wyłącznie na fotografię, czy to będzie jakiś dokument o jakimś znanym fotografie, czy też przeglądanie jego zdjęć, nauka technik fotografii, to pamiętaj, że skupiasz się tylko i wyłącznie na tym, drążysz ten temat, a potem jak kończysz, to możesz się właśnie zająć grą w szachy, czy czymś innym, co odciąga twoją uwagę od fotografii. Ale pamiętaj, że jeżeli zawrzesz ze sobą umowę na to, że zajmujesz się przez godzinę tylko i wyłącznie fotografią i robisz to codziennie, to nie ma przebacz, musi być ta godzina i już, bo tylko i wyłącznie w ten sposób dojdziesz do jakichś tam efektów. W ramach takiego swojego dążenia do rozwoju fotografii pamiętaj o tym, żeby analizować wszystkie zdjęcia, które robisz. Tak nawet na bieżąco. Jeżeli są to jakieś zlecenia, które wykonujesz, to porównaj to zlecenie z poprzednimi, które zrobiłeś. Czy jest już jakiś progres, czy mogłeś coś lepiej zrobić, czy mogłeś na przykład wybrać inną pozycję, z której fotografowałeś. Zawsze bądź takim swoim recenzentem i podchodź do tego tematu dosyć ostro, nie tak na zasadzie takiego wyrozumiałego nauczyciela. Sam siebie możesz skarcić po to, żeby na każdym kolejnym zleceniu, czy też podczas każdego innego fotografowania, następnym razem zrobić ten krok do przodu, żeby te zdjęcia były znacznie lepsze niż to, co zrobiłeś czy zrobiłaś do tej pory. Podobnie możesz robić też na sam koniec roku, czy na przykład na koniec jakiegoś tam etapu, powiedzmy miesiąca. W tym krytykowaniu samego siebie też jest ważne, żeby zauważyć, że jednak jakieś rzeczy fajne robimy w fotografii, więc żeby też mieć takiego powera do dalszego rozwoju.
Mam nadzieję, że zgadzasz się z tym przesłaniem, które chciałem przekazać w tym filmie. Jeżeli tak, to proszę Cię o zmasakrowanie przycisku kciuka w górę. Dzięki serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Niezłe Aparaty.